Cześć widzowie, ja jestem Oxy i dzisiaj gramy w oczywiście Minecrafta. Mam nowe konto, po prostu dlatego właśnie, jak widzicie, tutaj się coś zmieniło. Więc jak widzicie, teraz usiadłem, nieważne, ale no, to jest tak, że, yy, to znaczy, że będziemy dzisiaj zmieniać skina i zaczynać po prostu survival od nowa. Więc, ale dzisiaj nie będziemy się do nikogo wchodzić, tylko będziemy komuś dawać możliwe, że itemy, jak znajdziemy jakieś dobre. A my dzisiaj tryhardujemy, widzowie, więc no. Zobaczcie. Już dajemy ukośnik R T, R T P pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Wow, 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 gdzie ja jestem? Co to jest? Pustkowie, widzowie. Pustkowie. Jesteśmy na pustkowiu. Pomocy. Jesteśmy na pustkowiu. Nie. O nie. Jedyne co możemy stąd wziąć, to patyki, widzowie. Patyki nam się przydadzą. A halo, halo, gdzie są patyki? Daj mi patyki. Ło, ło, ło ty! O, nie umiem się klepać. O, nie umiem się klepać. Nie umiem się klepać, nie umiem się klepać. Umiem tylko budować. Dobra, to może spierniczam. Uciekam, uciekam. Widzowie, ja zginę. Uciekam, spierkwaczam. Dobra, może jednak go zabiję. Ło! Dobra. No nie był dobry pomysł. Trzeba się zabudować. Plum, plum, widzowie. Teraz tutaj tak, trzeba jeszcze raz zrobić R T P, tylko sobie zjemy. Oj, widzowie! Zostawcie suba za to, co ja się tak... Co ja w ogóle dałem caps locka? No, właśnie, do tego teleportujemy się jeszcze. Wow, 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 dobra, przynajmniej jesteśmy jakimś... Nie na jakimś pustkowiu. Ale dobra, mamy dwa patyki. W sumie to widzowie trzeba tutaj trochę pooświetlać. Tutaj chyba będziemy się osiedlać. Tu jest mega ładnie. Zobaczcie, jakie brzozowate pole. Nie będzie tu żadnego moba. Nie może tu być żadnego moba, widzowie. Nie będzie żadnego takiego złego moba. Ja tutaj pooświetlałem, także musicie powiedzieć, dobrze zrobiłem, no bo jak widzicie, ciemno jest. Kurde, tam już są moby, na szczęście tutaj się nie będą spełnić. Dobra. A teraz tak, yy, stworzymy sobie tak, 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 yy, może jeszcze, yy, A co ja chciałem zrobić? A no tak, mamy crafting, to teraz trzeba zrobić coś fajnego. Tak, gdzie jest to? A dobra, tutaj jest, jest kamień. Oczywiście to jest, mamy zrobić kilof. Bo tutaj najpierw będziemy się osiedlać, no wiadomo, teraz właśnie tutaj chcę coś już tutaj trochę zbudować. Czekajcie. Muszę dać tutaj tą kuboidę. Ukośnik set home. Set set home, nie. Ukośnik set home. Dom został ustawiony. Wii, wii, wii. Widzowie, udało się. Teraz budujemy tutaj podłogę. Pium. Co? Pium. Co ja mam z tym? Jeszcze. Ale budujemy to, widzowie. No i widzicie, tutaj jest nasz mały domek. Zrobimy jeszcze tutaj trochę tego miejsca. Żebyśmy mieli jakiś domek mały na razie. Potem będziemy budować coś większego. Dobra. Tutaj możemy postawić pochodnie. Wow, wow, wow! Nie chciałem tu po to iść, żebyś mnie zabił. Dobra. Cztery. Chyba idealnie nam starczy. No starczyło. Dobra, widzowie, trzeba sobie zjeść. Coś mamy, więc... Wow, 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 wow. A panowie po co tu idą? Panowie! Gincie. Gin. Gin. Dobrze, że dostaliśmy żelazo. What? Dobra, czekajcie. Dobra, już mamy ciężki sprzęt. Widzowie, w ogóle dzisiaj chcemy zdobyć tutaj diamenty, ale nie wiem, czy nam się to uda. Dobra, może napiszę... Nie, dobra, nie, nie, dobra, będą pisani. Wow, wow! O, widzowie, widzowie, przepraszam za moje krzyki. Głos mi się zmienia. O kurde. Ale dobra. W ogóle miałem taki cringe'owy filmik, będę go dzisiaj usuwał. Cringe'owy filmik. Ja nie mogę. No dobra, także no, będziemy dalej tutaj zbieramy. Jak widzicie. O kurde, Enderman tam jest. Ja nie chcę się bawić Endermanem. Bo on ma chyba jakieś fifi w głowie. Widzowie, teraz sobie zmienimy tego skina, bo ten nie jest jakiś idealny do naszego, to nie jest jakieś nasze podobieństwo, więc jeszcze nie będziemy tego mieli tak, tak cały czas. Musimy mieć czerwoną bluzę. O, chcemy mieć czerwoną bluzę na pewno, bo to jest super. No ale na razie jeszcze. Czekajcie. Na razie jeszcze nie, bo na razie tutaj... O nie, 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 dobra, czekajcie, muszę gdzieś popłynąć, muszę... O, tam jest takie drzewo. Tam, o, tutaj jest bliżej. Gdzie jest najbliżej takie drzewo? Raczej to.
Więc płyniemy do tego nawet w sumie, bo to jest też blisko nas. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Dobra. O, bo chcemy tutaj takie słupki zrobić małe nasze. Fajne będziemy mieli słupy takie. Czy coś takiego. No zbudujemy coś, widzowie. No i tak. E, tutaj to zniszczymy trochę. Tutaj też. E, no i w ogóle zapraszam tutaj na ten do subskryb-, zasubskrybowania, no i też na mój Instagram. Dam wam linka w opisie w ogóle. Kurde. Dam wam link w opisie. Więc no. Tak, dobra. Jeszcze to drzewko na razie zdejmiemy z naszego widoku. No i będzie chyba... Nie, jeszcze będziemy potrzebowali. Tutaj to jeszcze zdejmiemy z naszego widoku. Zdejmiemy. Dobra. Ścinamy mocno. Będziemy musieli poszukać też, widzowie, zwierzątek, bo będziemy musieli coś jeść. <laughs> Także, no. Gdzie to jest? Nieważne, nie będzie to nie. Dobra, niszczymy to chyba jeszcze przed, to jest już przedostatnie drzewo, które na razie niszczę. Widzowie. Dobra, to jest przedostatnie już zniszczone i teraz chyba jak na ten moment to ostatnie. No. Niech to się zniszczy. Ile mamy? czterdzieści trzy, no raczej wystarczy nam na razie. Dobra. Płyniemy. Już sobie zmienimy tego skina, widzę. Chociaż ten nie jest taki zły, to no, kolor włosów jest taki jak ja mam, ale wolałbym jednak to zmienić. No i tak, czekajcie, no w ogóle, co jest tak mało ludzi? Okej, nie rozumiem. Ale dobra. Mm. A moja tak, przecież dzisiaj jest niedziela. <laughs> Ja jeszcze nie idę do kościoła. Nieważne. Ym, tak. Mm. Co chciałem zrobić? Aha, no tak. Chciałem zrobić takie ładne koło, oczywiście inspiruję się tam od Petera. Mam takie fajne koło tutaj do zrobienia. Jak on na pewno tego nie ogląda, no ale tak w razie czego to naprawdę się super inspiruje. Dobra, tutaj czekaj. No kurde, to koło mi nie wyszło.
Akurat to koło mi nie wyszło. Tutaj było coś takiego, że i tutaj takie coś. Aha, nie. Co? Co? Zwaliłem coś. Zepsułem coś. Tutaj nie miało być tego. Z tym zepsułem. Dobra, ale teraz naprawiłem. No tam trudno, już tak się postawiło, tak się postawiło. Widzowie, lecimy dalej. Mm. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. To będzie taki bardziej owal. Ale dobra. Dobra i to, o kurde, spadłem. Dobra i owal. Także, a nie, tutaj będą drzwi. Muszę tędy już zejść trochę. Bo tutaj będą takie drzwi postawione. No i tutaj lecimy dalej. No, dobra. Tak, tak, widzowie, dobrze. Dobrze mi idzie nawet. Dobra. Dobra. No nie, nie, nawet nam zabrakło, widzowie, trochę, więc jeszcze musimy pójść gdzieś w te pobliskiego lasku takiego. Jeszcze nam się uda. Co ja z tym mam? Nieważne. E, popłyńmy trochę. Tutaj sobie tak. Pium. Dobra. Yy, szybko. O, dobra. Jesteśmy. Bierzemy tutaj nasze drewienko. Chcemy sobie trochę zjeść. Nie mamy już jedzenia. O nie. Będziemy musieli upolować coś. Mamy też mięso zombie, ale to już nieważne. Najwyżej sobie będziemy jedli trzcinę. Nieważne, nie da się jeść trzciny. Będziemy polowali na rybki zaraz. Ale to jeszcze nie teraz. Nie musicie jeszcze na to patrzeć. Jego gracza moja, oczywiście. Dobra. Yy, no to lecimy tutaj, jak widzicie, tak, dobrze nam poszło, tak, dokładnie nie wiem jak, ale dobra, lecimy stąd. Pium. Pium. Lecimy. Tu jest nasz domek? Tu jest nasz domek. Pium.
No, dobra, tam jeszcze potem to zniszczymy. Dobra. Ja się wezmę tą pochodnię. No i tak. Nawet to wygląda. A nie, jeszcze będziemy musieli tutaj jeszcze na jeden wyższy chyba poziom to zrobić. No. No. To nieźle się załatwiłem. Nieźle się załatwiłem, ale dobra. Co, czego nie robić na ładnego domku? Dzisiaj zbudujemy tylko dom. O, sezonka drzewa. Kolejna tam jest, ale to zaraz ją zabierzemy. Bo widzowie tak zbieram, zbieram. No i zbieram. Będę tak zbierać te sadzonki, bo ja będę sobie chciał zasadzić tam fajny lasek, jeszcze taki jeden. Właśnie taki. Żeby był tam mały taki jeden też. Nie będę przepisywać kodu. Bo pewnie dostanę jakąś nagrodę i zepsuję to nam wszystko, bo pewnie dostanę jakieś diamenty. Albo w sumie może zaraz niedługo przepiszemy ten kod, bo te diamenty no nie, tak, nie taki zły pomysł. Jakby tak miało być, wyjść, żebym dostał w sumie te diamenty. No ja bym przepisał, ale teraz gram akurat. No właśnie. Ym, tak. Ym, zbierzemy to drzewo i zobaczymy, czy to nam wystarczy. Znaczy raz, raczej nam wystarczy. Bo tak dla pewności zebrałem trochę więcej, najwyżej będziemy mieli jeszcze na przypałę. No i lecimy. Co to, ryb nie ma w tym stawie? Co jest? A nie, to jest jakieś jezioro, a potem tam jest, zaczyna się morze. Nieważne. <laughs> W stawie, tak dokładnie. Powiedziałem w stawie. Nie, siekiera mi się kończy. W sumie już mi się prawie skończyła. Wow. Ale idealnie to sam zrobiłem. Nie no, nam starczy, jeszcze będzie trochę. Mówiłem. Taki mały, owalny dom. <laughs> Dobra, te, z tego coś przerobimy. Zobaczcie, przerobimy na takie coś. I teraz z tego zrobimy jeszcze pół płytki. Gdzie ja mam crafting? Tam mam crafting, dobra. Muszę go przenieść do domku. No ale pewnie teraz nie będzie siekiery. Co jest jeszcze? Jest X D. Mam jeszcze siekierę, widzowie. Dobrze. To się nam udaje na razie, ale będziemy musieli jeszcze stworzyć dwie. Więc jak to będzie, to ja nie wiem.
trzydzieści sześć, wow. No nie, to nie tak. Dobra. Musimy tu wejść właśnie tak, o. Eee, tak. Tak, właśnie, o. Dobra. To będzie teraz nie będzie się kiedy. No właśnie. Zgadłem. A teraz muszę chyba zrobić nową. Tak, muszę zrobić nową. Przecież to jest proste i logiczne. Trzeba zrobić nową siekierę. E, to tak, siekiera, siekiera, siekiera. Nie ma przepały. Trzeba tu wejść. No i tak jak mówię, widzowie, robimy naszą, nasz dach. Na tym serwerze będzie nawet dobrze, bo widzowie w sumie to jest nowe konto, jednak na tamtego mnie wywaliło z tamtego. Także widzowie, no no, jest dobrze. Lecimy, jak widzicie, tutaj z budowaniem tego dachu będzie dobrze. Tutaj, o kurde, prawie mnie wywaliło z dachu. Ciekawe w ogóle ile będzie ludzi, jak będzie, czekajcie, ile już jest. No, tylko trzech, tylko, czekajcie, to... Gracz... Serwer Survival jeden osiemnaście pięć, a nie, ale no gracze, graczy jest mało. Trzech, tylko łącznie ze mną trzech. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, więc dobra. Wow, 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 nie zapędzam się. Bym się tak nie zapędził, wow. Trochę za dużo tego tutaj zrobiłem. Będziemy musieli, widzowie, coś zrobić, żeby łatwiej nam było, o kurde, żeby na, łatwiej nam było tutaj ogólnie funkcjonować. Na razie tak nie jest. Czekajcie, jeszcze mamy to jedno. Wow! Skąd ty tu się znalazłeś? Ty mały... Nie wiem, kurde. Uciekaj stąd. Wow! Nie umiem się bić z małymi zombie. Pinkaj. Dobra. Robiony. Tak, na wszelki. Dobra. Budujemy tutaj jeszcze. Tutaj to będzie, myślę, że gdzie bym to dał, tak żeby było równiej. O, tu. I teraz jeszcze zrobimy jedną super rzecz.
No i proszę bardzo, jeszcze z tego się tutaj coś zrobi. Zbudujemy, już trudno. Je- Mieszkamy nad brzozą. Dobra. Musimy tutaj, tak, tak, tak. No i widzowie, w sumie dom jest gotowy. Jeszcze, znaczy nie do końca, no ale jak na dzisiaj, to tyle nam wystarczy chyba. Budowaliśmy dom. Także widzowie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.